Cześć, tu Karolina. Dzisiaj przychodzę z prośbą. Urodziła się mała Ola wcześniaczka i właśnie jest taka akcja, aby wysłać kartkę z sercem do niej. Mówię to od razu tak na wstępie, bo potem oglądalność jakby idzie <laughs> w dół. Więc jeżeli ktoś ma wolne przebiegi i chęć wzięcia udziału właśnie w zrobienia kartki i wysłania właśnie do Oli, no to adres będzie podany na dole. Akcję zorganizowała Dula, która właśnie przekaże później te kartki mamie Oli. Ola się urodziła w trzydziestym pierwszym tygodniu ciąży z wagą półtora kilo, to i tak całkiem nieźle, ale ma chore serduszko, dlatego pewnie ten motyw serca, tak myślę. Ale jeżeli ktoś jakby nie czuje, nie czuje <laughs> robienia takich kartek, to i wysyłania na przykład, no to jeżeli możecie, to chociaż wykonajcie taką kartkę. I no, jeżeli nie macie ochoty wysyłać, to, to nie wysyłajcie, ale właśnie jakby wykonajcie tą kartkę z myślą właśnie o zdrowie Oli i bardzo Was o to proszę. <laughs> Także to ja nie znam osobiście mamy Oli, znam jej przyjaciółkę, stąd właśnie dostałam, znaczy wykonałam właściwie dla znajomych, dla koleżanek też kartki, i które Wam teraz właśnie pokażę. Ich tu jest dwa, cztery, sześć, osiem. osiem kartek z motywem serca. I tutaj jest taka na kwadratowe, no głównie kwadratowe bazy. Tutaj jest taka z papierów z Craft O'Clock, Moja mała dziewczynka, to jeszcze ta pierwsza wersja z tekturką z magicznego kociołka, którą pokolorowałam akwarelami i wyembosowałam na przeźroczysto. I tutaj jest motyw ptaszka, bo no, dziewczyna, która ją będzie dawać, no to śpiewa. <laughs> Tak sobie, tak mi się podświadomie w sumie skojarzyło, dopiero później o tym pomyślałam. Następna miała być zielona i tutaj też jest tekturka z magicznego kociołka, też pociągnięta akwarelą, pomalowana akwarelą. Na, na dole jest y, jaśniejszy, tutaj jest ciemniejszy kolor. Też y, tylko góra jest wyembosowana przeźroczystym pudrem. Y, no tutaj są ptaszki, serduszka, słoneczko, no bo to właśnie te kartki są dla tej Oli, więc takie dziecięce bardziej.
I niektóre nie mają napisu, bo jakby ja nie miałam pomysłu i czekam, może dziewczyny będą coś chciały tutaj już. Niektóre powiedziały to chcą, więc na niektórych jest. Tutaj też jest, aha, i tutaj są papiery z U H K Gallery i dodatki z Craft O'Clock, a wykrojnik z Joya. Tutaj jest Creative Expression chyba. Tak mi się wydaje. E, więc tu są papiery z Craft O'Clock, też moja mała dziewczynka, listki i kwiatuszki, od, które dostałam od Eni z takim misiem i tutaj też jest z tych, z tych gałązek takie jakby serce ułożone z tyłu. E, tutaj jest taki wianek w kształcie serca. Ułożyłam go też właśnie w kształcie serca. I on jest wykonany z kolekcji, znaczy ta kartka z kolekcji Scrap and Me, zaprojektowanej przez Agę Baraniak. Jeszcze też to jest taka stara kolekcja. Tutaj są Galaxy Flakes w kolorze takim różowym. No i tak to wygląda. Tak potargane tutaj troszkę. Tutaj jest z kolekcji piątku trzynastego, ale już nie pamiętam, jak ona się nazywa. To jest już taka stara też kolekcja, nie wiem, czy ona jest. W ogóle jeszcze tutaj się świeci wosk po brzegach. Tutaj tekturka z filigranek i też jest pociągnięta woskiem i białym gesso pod spodem. I tutaj jest shaker dla siłaczki Oli. Tutaj też były właśnie takie banerki do wycięcia. I taka karteczka Keep Calm and, and Drink Milk, czyli zachowaj spokój i pij mleko, bo wiadomo, mleko dla maluszków od mamy jest najważniejsze. Też pomaga właśnie szybciej wyzdrowieć. Tutaj też jest piątek trzynastego. Taka dziewczęca, <laughs> ale też nie pamiętam kolekcji, jak ma na, jak się nazywa. Tu są takie dodatki, które dostałam kiedyś właśnie też, jak zamawiałam tą kolekcję w gratisie. I, i dodałam tutaj, to jest z kolekcji napis, taka naklejka Think Happy Thoughts, żeby pozy- myśleć pozytywnie. I prośba była właśnie tutaj o ważkę. Tutaj jest serduszko z o, chyba z wycinanki, ale nie jestem pewna. Już je schowałam chyba. Albo nie, tutaj jest.
Mhm, wycinanka. Wyembosowana e, trochę na biało, trochę na złoto. Tutaj obramówka różowa. E, I tutaj jest ostatnia kwadratowa kartka. I tutaj jest kartka ze ścinków z e, Paper Heaven. I tu jest miks kolekcji e, kapuśniaczek. Te ciemniejsze i kropeczki kapuśniaczek. Tutaj jest e, zapach raju, te esy floresy. A mm, te kwiatki chyba i dodatki to jest zapach raju. Jakoś tak. Nie, to są chyba jeszcze z, mm, z tego zapach raju, tak? Znaczy nie, nie kojarzę też tej kolekcji za bardzo. I, yy, i tutaj yy, te listki są właśnie z rajskiej jabłoni i motylek. Także tak to wygląda. Wykrojnik to jest Poppy yy, Memory Box, tak? Jakoś tak to się nazywa. I ostatnia ode mnie kartka też yy, mix mediowa taka, też właśnie yy, walczyłam razem, będę no tak z myślami właśnie o Oli z tą kartką i nigdy takich kartek jeszcze nie robiłam, tak mi się wydaje, więc też spróbowałam swoich sił yy, i no i przekazałam całą swoją <laughs> energię w tej kartce. I tutaj jest taki wykrojnik z Actiona, tutaj jest maska z latarni morskiej, tutaj jest taki stempelek z AliExpress, taki tutaj serduszka z tego. Tutaj jest taka tekturka serce, dostałam od Eni, ale nie, chyba jeszcze na Boże Narodzenie, tak mi się wydaje. To są wykrojniki z I Love Art chyba i z AliExpress. Przeszycia zrobiłam też ręcznie, no i stempelki też tutaj jest Kaisercraft jeszcze wyembosowane, także tutaj jest tak naprawdę <laughs> dużo się dzieje. Ale bardzo mi się to podoba właśnie i sama też napisałam walcz. Także i tutaj też są woski jeszcze pociągnięte. Także tak, tyle, osiem, no osiem kartek z serduszkiem. I na te dwie kartki będzie tutorial, przy okazji sobie nagrałam ze ścinkami i mix mediowa, więc myślę, że takie najciekawsze, no tutaj te kompozycje są takie w miarę W miarę fajne, no i łatwe, więc zobaczycie, jak, jak one powstają. Przy okazji jeszcze będę właśnie wspominać też o tej akcji. No i zapraszam Was do udziału, będzie mi bardzo miło. Oczywiście nikt mi nie musi się oferować ani mówić, że wyślę czy coś, tylko jeżeli macie taką potrzebę i czujecie, że, że to jest y, pomocne i fajna akcja, no to y, zapraszam. Tutaj są jeszcze te kartki. Także tak to wygląda. Dzięki i do następnego razu. Cześć!